Cześć, witajcie, z tej strony Gaźmisz, witajcie w kolejnym odcinku ze sprawdzania polskich map do gry Farming Simulator. No i w dzisiejszym odcinku lecimy sobie z mapą kolejną od Tomixa, jest to Hebdów. Kolejna mapa wzorowana na Realu, to jest tym razem realna mapa, nie tak jak Dąbrówka, że tam fikcyjna czy coś. Przejdźmy sobie do P D A, oczywiście P D A działa, na mapie macie ponad sto, ponad siedemdziesiąt, sześćdziesiąt siedem pól, także no dosyć sporo, siedemdziesiąt ponad pól nawet, no. Także dość sporo, także jest w czym wybierać. Gospodarstwo jest jednogrywalne, z tego co mi wiadomo, ale tak jeszcze nie latałem po tej mapie, więc może coś znajdziemy. No i zaczynamy sobie tutaj w takim miejscu. Yy, otwórzmy sobie bramę, macie takie fajne gospodarstwo standardowe, ale jest bardzo ładne. Tu jakąś wiatę, maszyny na start. Taki garaż fajny, przejazdowy. Jak wiecie, ja tutaj sobie trochę budowałem na singlu, na jakimś live'ie. Yy, ale jakoś nie mam kiedy się zabrać za to granie na tej mapie. Tu jest wiata, tu jest taka stodoła, każdemu chyba znana. No stodoła, garaż taki bardziej. Tutaj pola, pola są takie średnie, duże, no i taka tutaj gospa, tu jest te silosy. Yy, pójdźmy sobie może tak, tam nie pójdziemy, pójdziemy sobie tu do końca, wiecie? I później zrobimy takie kółko i wrócimy. Yy, tu jak widzicie pola, no pola są ładne, fajne, yy, budynki statyczne, obiekty statyczne, takie wioski fajnie porobione zostały. Tu droga oczywiście i tu drogą możecie sobie jechać tutaj za gospą. Biegniemy sobie tutaj, tu mnie jeszcze nie było, to jest bardzo fajna łąka. Yy, strych mamy, w fajnym miejscu zrobiony. Tu jakiś znak Hebdów, na, znak na Hebdów. Yy. Fajnie to odwzorowane wszystko jest tutaj. Jakieś bajorka, bagna tak bardziej bym powiedział. Idziemy sobie do góry. Nie wiem, co tam <clears throat> u góry znajdę, ale chyba młyn z przędzalni, a skupy <clears throat> i takie inne. Skupy, przędzalnia, tartak, czyli tutaj jest tako fajnie zrobione na końcu mapy i tu jest zakończenie mapy już. No i oczywiście jakby nie było, łąka na końcu mapy. Także zakończenia takie fajnie porobione są w miarę. E, tu jest takie fajne, malutkie pole pod jakiegoś bizona. I mieliśmy iść tędy. No i idziemy sobie, popatrzymy na to ukształtowanie terenu. Jest tak samo jak na Dąbrówce, bardzo ładnie to zrobione, takie równe, no nie, takie równe ukształtowanie. Mapa jest bodajże z województwa opolskiego, także, a tędy nie przejdziemy. Także nie wiem jak tam jest, ale no bardzo ładnie to wygląda. Tutaj mamy las jakiś, ale to chyba tak bardziej statyczny. Wjeżdżamy sobie z powrotem do Hebdowa. No i biegniemy teraz w tamtym kierunku.
Tu yy, możemy pójść tędy. Tutaj macie pola i takie statyczne gospo. Fajne dojazdy są zrobione. Tu jest taki fajny dojazd do lasu. Yy, jak widzicie. I do tego lasu chyba można z dwóch stron nawet wjechać, czy tylko z tej strony. Nie, tylko z tej strony. I tu już jesteśmy poza mapą. Także tutaj macie taki fajny dojazd do lasu koło opuszczonego gospa. Tu takie fajne pole. O, tu jest bardzo ładnie zdjęcie jakieś zrobić, czy coś. Pięknie wygląda to. Yy, dobra, wyłazimy z tej drogi. Jak się zaciekawiłem tą drogą nagle. Tutaj też jest jakaś droga, a tu bardziej do pola dojazd, ale też bardzo widzicie tu jakaś stodoła na górze, czy coś takiego. Naprawdę wygląda to ślicznie. Yy, tutaj są jakieś tego rozjazdy. Tu jest taki fajny klimacik. O, tutaj ta łąka, te pola i tu jest taki fajny zagajniczek, tu jest taki fajny klimacik w tym miejscu. Yy, idziemy tutaj, statyczny dalej. Jakieś pola, dalej statyczne gospa. Yy, tu mnie nie było chyba na tej drodze. Idziemy tędy zobaczyć, co tam jest. Tam są takie małe skup małych pól. Skupisko małych pól, no nie takich bym powiedział. Tu jest jakaś łąka. Czy w małych to bym nie powiedział. I tu już byliśmy w sumie. Tak, tutaj byliśmy w sumie chyba już. Nie, tu są takie jebitne pola trochę. Także tak to wygląda. Ogólnie fajne dojazdy, jakby to nie było. Kolejne takie fajne pole tutaj w tym miejscu. Yy, co by tu dalej? Tu kolejne statyczne gospa. Dojeżdżamy do rozwidlenia dróg. O, to tutaj sobie bizony testowałem na tym polu. Tu jest skup i sklep w jednym, jednym czasie. Oczywiście wszystko działa bez najmniejszego problemu. Tam jak sobie pójdziecie, jest zakończenie mapy, ale jednak nie takie szybkie zakończenie mapy, bo jak widzicie macie kolejne statyczne budynki, pola jeszcze trochę macie i tu jest chyba największe pole na mapie, bo ma sześć hektarów. No i tu jest dopiero... Wyszedłem poza mapę, nie wierzę, czekajcie. Ja nie wyjdę? Ja bym wyszedł, ale nie, nie da się. Kolizja jest zrobiona, no i bardzo dobrze. Tu jest taki trochę łąka, taki kurde nieużytek. Jak chcecie, możecie sobie te drzewa tutaj powycinać, poogarniać i mieć takie pole bagniste, wielkie pole. Ale nie wiem, czy komuś się chce to robić, bo mi to na pewno by się nie chciało zbytnio. To słonecznik rośnie. Yy. Wjeżdżamy znowu do Hebdowa. Nie, groble, to goble czy coś takiego. Groble. Jesteśmy w groblach. I tu jest chyba... Ej, tutaj nie byłem, ale tu jest zakończenie mapy. No i tak, mapa od Dąbrówki jest mniejsza, ale wielkościowo, czy bym powiedział, czy jest mniejsza polami i tym wszystkim yy, wielkościowo jest, można powiedzieć, identyczna jak Dąbrówka.
Ukształtowanie terenu, jak widzicie, jest piękne. Co do optymalizacji ponad sto F P S-ów, jak nagrywam. Yy, także no, tu jest takie naprawdę me-, mega klimatyczne pole. Wejdźmy sobie na sam szczyt tego pola i sobie zjeżdżacie. No i tak jak trochę jest u nas na Lubelszczyźnie takie pola są, to tak i tutaj zostało to zrobione. No i co do oceny mapki, oczywiście mapę ja oceniam dziesięć na dziesięć, bo jest naprawdę ładnie i pięknie zrobiona. Yy, oczywiście link do mapki macie w opisie, oryginalny z ModHuba. Yy, no i co, ja wam za dzisiejszy odcinek dziękuję. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i suba. No i co, do następnego odcineczka, trzymajcie się, cześć, no i pa pa.